Siema. I znowu, Nygusie, wylądowałeś w Autoplusie. Jak widać, są renóweczki. Piszecie w komentarzach, Nygus, Francuzów nie widać. Dzięki za pozdrowienia, za komentarze, za łapeczki. Jeżeli pojawi się reklama, idź zrób siusiu, zaparz sobie herbatkę. W tym czasie parę grosików Nygusowi wpadnie do kieszonki. Jak wiadomo, paliwko coraz droższe, na place trzeba dojechać. Meganka G T Sport, rocznik osiemnasty, dziewięćdziesiąt pięć przejechane, diesel jeden pięć, sto sześćdziesiąt trzy konie, osiemnaście tysięcy euro, ledy, nawigacja, kamera, skrzynia automatyczna. Słońce dzisiaj mocno przygrzewa, troszeczkę kiepsko się nagrywa, wszystko w szybach się odbija. Nie wiem, czy wnętrze tych samochodów zobaczycie. Meganka prezentuje się bardzo ładnie. Środek czysty i zadbany. Lecimy dalej. Tutaj mamy w kombiku Meganę. Zajrzyjmy od razu do środka. Skrzynia manualna, z tego co widzę. Prezentuje się dosyć ładnie na tych aluskach. Osobiście nie lubię tego koloru. Zawsze samochód ubrudzony. Zobaczcie, chwila, moment, już jest ukurzony. Cena wywoławcza trzynaście siedemset. Rok osiemnasty, sto sześć przejechane, diesel, sto trzydzieści koni, jeden pięć, właściwie jeden sześć. D C I Bose Edition, Parktroniki, nawigacja. Nie będziemy zaglądać przez szyby, ponieważ i tak światło się odbija, za wiele nie zobaczycie. Oponki Michelin w ładnym stanie, tutaj lekka obciereczka na zderzaku. Z tej strony nie widzę żadnych ubytków na karoserii. Dobra, lecimy dalej. Mesiu po taksi. Pytaliście kiedyś jakieś taksóweczki. Cena wywoławcza trzynaście dziewięćset, rok piętnasty, trzysta siedemdziesiąt przejechane w dieslu, sto siedemdziesiąt koni, dwa dwa. Bluetooth, automat, L E D, tempomat, skóra, parktroniki. Środek czysty i zadbany. I zobaczcie, do tego jest w limuzynie. Tutaj lekka przyciereczka, oponki w ładnym stanie. Rzadko się spotyka taksi w limuzynie. Przeważnie są w kombi taksóweczki. Tutaj mamy ładną szósteczkę, mazdeczkę. Chociaż tutaj coś zauważyłem. Nie wiem, co tutaj się działo. Troszeczkę taki jakiś przygięty. Skrzynia automatyczna.
Cena wywoławcza dziewięć siedemset, diesel dwieście trzydzieści przejechane, rok trzynasty, sto siedemdziesiąt pięć koni, dwa dwa. Automat, nawigacja, ksenon i kilka innych bajerów na pokładzie. No niestety wchodzi Wam na ten samochód większa akcyza. Co poradzić, w takim kraju żyjecie. Troszeczkę zderzak tutaj ma inny odcień, albo przelakierowany, albo ten typ tak ma. Z przodu nie, z przodu bardziej ma identyczny jak karoseria. cztery dziewięćset. Rok produkcji jedenasty, dwieście pięćdziesiąt sześć przejechane w dieslu jeden siedem, sto dwadzieścia pięć koni. Innovation, nawigacja, do tego ksenon. Środek wygląda na czysty, chociaż za wiele w środku nie widzę przez to słońce. Muszę tutaj nagrywać tak, żeby nie centralnie pod słońce, ponieważ nic nie zobaczycie. To są właśnie uroki fajnej pogody. Z jednej strony fajnie, serducho się raduje, że wreszcie zima się kończy, a z drugiej strony będzie grzało, będzie świeciło. Passerati tysiąc trzysta euro, czterysta piętnaście przejechane w dieslu, sto trzydzieści koni, jeden dziewięć. Klima automatyczna, dwa tysiące pierwszy rocznik. Fotel kierowcy widzę tutaj wyrwany narożnik. Korozja na tym sprzęcie za bardzo nie widzę. Nawet fajny kolorek. Karoseria w miarę zadbana. Zderzak z tyłu troszeczkę podrapany. Coraz ciaśniej się tutaj robi. Muszę się tutaj przepchnąć. Tutaj zauważyłem, coś się dzieje. Rudzielec listwa odłazi. Poza tym generalnie nie wygląda najgorzej. Tutaj jest rudzielec i kilka zagnieceń tutaj na drzwiach kierowcy. Poza tym Passerati nawet nie najgorzej wygląda. Pewnie jeszcze z trzy stówki można urwać. Lancia stoi tutaj już chyba rok czasu Delta. Kiedyś wam ją nagrywałem. Nikt tego samochodu nie chce kupić. Zobaczmy sobie dostawczaki. Mamy tutaj Opelka Combo. Cena wywoławcza czternaście pięćset. Rok szesnasty, dziewięćdziesiąt dwa przejechane w dieslu, sto dwadzieścia koni, jeden sześć. Grzane pośladki, klimatyzacja, czyli rewelacja. Obejdźmy go sobie w koło. Zobaczmy, w jakim stanie. Oponki praktycznie nówki sztuki. Ktoś tutaj założył, może były już mocno podjechane. Stwierdzili, że trzeba założyć nowe gumki. Z tej strony też prezentuje się całkiem, całkiem.
Co tutaj mamy? Nową Dacię. Może rzućmy sobie okiem. Zobaczcie, szesnaście tysięcy euro. Za ten samochód dziewięćdziesiąt jeden koni. szesnaście tysięcy euro w tej chwili. To jest ile? osiemdziesiąt tysięcy złotych za Dacię. No takie, słuchajcie, numery. Lecimy dalej, zobaczymy, co jeszcze tutaj znajdziemy. czternaście tysięcy pięćset euro za Fordzika. Rocznik piętnasty, sto trzydzieści przejechane w dieslu, sto koni, jeden pięć. Siedmioosobowy z klimą. Przedłużony skubaniec, taki jamnikowaty troszeczkę. Co jeszcze tutaj można znaleźć? Tutaj chyba są sprzęty sprzedane, bez opisów, więc lecimy sobie drugi rządek. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Cena wywoławcza trzynaście osiemset, sto pięćdziesiąt koni, dwa litry, rok osiemnasty, dwieście pięćdziesiąt sześć przejechane S-Max. Biznes, automat, nawigacja, tempomat, kamera. Kolor niespecjalny tego samochodu, taki niebieski, brzydki. Oponki widzę już troszeczkę są zjechane w tym sprzęcie Dacia. Lecimy dalej. Mazdeczka. Mazdeczka, chyba trójeczka to mi się wydaje. Nie, szósteczka. dwa dwa Sky Active. Znowu diesel, sto dziesięć przejechane, sto pięćdziesiąt koni, dwa dwa. dziesięć dziewięćset. Center Line, Xenon, Parktroniki. Znowu wchodzi większa akcyza. Nie wiem, że Japończyki żółtki nie pomyśleli, że do Europy ktoś będzie musiał więcej płacić podatku za ten samochód. Skrzynia manualna, środek czysty i zadbany. Lecimy dalej, zobaczymy, co tu jeszcze znajdziemy. Hyundai w dieselku C R D I. Teraz powoli przy tych cenach paliw dieselki wracają do łask. Wydaje mi się, że jest to automat. Znowu światło mi się odbija w szybach. Prezentuje się całkiem, całkiem. piętnaście pięćset, rok siedemnasty, sto dwanaście, sto dwanaście przejechane w dieslu, sto czterdzieści koni, jeden siedem, automat, nawigacja, L E D, kamera, do tego tempomat. Uuu, słuchajcie, zapowietrzam się powoli. Nic, damy radę, jeszcze tylko kilka samochodów tutaj zostało i na tym kończymy. Kolejne Megane. Fajne ma te aluski.
Cena wywoławcza piętnaście dziewięćset, rok osiemnasty, sto czterdzieści sześć przejechane w dieslu, sto sześćdziesiąt trzy konie, jeden pięć, Bose Edition, automat, nawigacja, L E D, Parktronic. Czy to może są dekle, a nie alusy? Kto wie, trzeba by to truta, trzeba by to tutaj sobie troszeczkę pomacać. Zobaczcie, jak mówię o macaniu, aż się zapowietrzyłem. Co ty, Nygus, masz w tej swojej starej głowie? Leć, człowieku, bo nagranie będzie trwało do nocy. czternaście pięćset, rok dziewiętnasty, sto siedemnaście przejechane w dieslu, jeden sześć, sto szesnaście koni i trzydzieści C R D I Select Klima Tempomat, do tego hak, oponki w ładnym stanie. Lecimy dalej, kolejny i trzydzieści. Wydaje mi się, że ten będzie w benzynce, oponki ładne. Cena czternaście siedemset, również diesel, osiemdziesiąt przejechane, jeden sześć, sto szesnaście koni, wersja style, nawigacja, Keyless Go, klimat, kamera, tempomat. Uuu. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy polóweczkę w G T I-ku, troszeczkę lampy trzeba by przepolerować. jedenaście tysięcy pięćset, rok jedenasty, osiemdziesiąt siedem przejechane, sto osiemdziesiąt koni, jeden cztery. Automat, ksenon, CarPlay, klima, parktroniki, tempomat. Skrzynia automatyczna jeden cztery, ten sam silnik co w Skodzie R S Fabii. Podobno uturbiony na kompresorze dodatkowo. Strasznie lubi się posypać. Jednostka strasznie wysilona jak na jeden cztery sto osiemdziesiąt koni. Tutaj mamy hybrydę piętnaście dziewięćset, rok produkcji siedemnasty, sześćdziesiąt przejechane, jeden sześć sto pięć koni, klimat, tempomat, kamera, pierwsza ręka. Dosyć ciekawy kolorek tego Hyundai'a. I co jeszcze tutaj można u niego zobaczyć? Mazdeczka kiedyś już była na nagraniach i te sprzęty tutaj kiedyś Wam już pokazywałem. To by było na tyle. Pozdrowionka, do usłyszonka. Cześć!